Hugo, czas już ruszać! Żeby uwolnić Hugolinę, nie możesz się pomylić ani razu! Uważaj na te psotne małpy! Nie pozwól im wejść do swojego wagonika, bo one są w zmowie ze Scyllą!
O tak, Scylla jest okropnie niebezpieczna. Hej, uważaj trochę, co ze mną robisz. No, dosyć tego pluskania się w wodzie. Graj trochę lepiej. I to by było na tyle. O, rany, ale to... O. No, jak myślisz, ile razy oberwałem spadając po tych kamieniach, co? Pozostała ci ostatnia szansa. Weź się w garść. O rany, jestem przegrany. O rany, mogło być gorzej. Hamulce włączone, nie ma czasu. Teraz już wszystko zależy od ciebie. U.